Wczoraj były urodziny wielkiego admirała. To jest właściwa pora na przekazanie tej pamiątki, o której wielu z nas w ogóle nie miało pojęcia, że jeszcze coś zostało. Gdy zadzwonił do mnie prezes fundacji, ten, który ją przywiózł i staraniem fundacji została odnowiona, zaproponował, żeby kapliczka była w muzeum. Propozycja bardzo kusząca, pamiątka po admirale. Ale po zastanowieniu stwierdziłem, że lepszym niż muzeum miejscem byłby kościół garnizonowy. To Unrug był szefem komitetu budowy tego kościoła w latach 30. To ten kościół i jego proboszcz byli z admirałem związani.
To jest zamknięcie projektu, mianowicie sprowadzenia szczątków przedostatniego, a zarazem najdłużej pełniącego obowiązki dowódcy Korpusu Ochrony Pogranicza, generała Jana Kruszewskiego. Przy okazji, ponieważ ten zamek von Pertois przestał być własnością Polskiego Funduszu Humanitarnego, został sprzedany. W związku z tym całkowicie zmienia wystrój, więc zniknęła kaplica, znikają również te pamiątki, które były w parku. Przywieźliśmy, zrewitalizowaliśmy i postanowiliśmy, że wróci do tego miejsca, z którego w 1939 roku wyjechał admirał. Także myślę, że kościół garnizonowy, związany w końcu z tą funkcją, jaką pełnił przy budowie admirał, będzie najlepszym miejscem, gdzie ludzie, którzy będą przychodzić, będą mogli zatrzymać się, wspomnieć, pomodlić się.
Kapliczka, którą na pamiątkę swych rodziców, Zofii i Józefa Unrugów, umieścił ich syn Horacy w parku otaczającym pałacyk, gdzie dożywali swych dni, jest swoistą pamiątką i symbolem nie tylko wiary, ale przede wszystkim także jego synowskiej miłości. Kościół nasz garnizonowy jest związany z admirałem Józefem, bo przecież był on w komitecie zawiązanym z racji budowy tegoż kościoła w latach 30. ubiegłego wieku. Uczestniczył także w jego poświęceniu 30 lipca 1939 roku i jak powiedziałem, doczesne szczątki spoczęły na naszym marynarskim cmentarzu. Stąd normalną koleją rzeczy jest, że ta kapliczka znajdzie swe miejsce, jeśli decyzje nie zapadły, albo w kościele garnizonowym, albo w kaplicy cmentarnej w bliskim sąsiedztwie Grobów Józefa i jego małżonki Zofii. Jestem takim dopełnieniem tej historii admirała, która, można powiedzieć, zatacza koło i z Francji powraca tu na Oksywie, gdzie admirał dowodził polską flotą i skąd potem po kapitulacji, zakończeniu walk na Helu trafił do niemieckiej niewoli.